Cześć kochani, nazywam się Weza i dzisiaj zapraszam was do wspaniałego filmu, gdzie przeglądamy sobie najlepsze produkty z Etsy. Etsy to jest strona, na której możesz sobie założyć własny sklep, zrobić sobie cokolwiek chcesz i to sprzedać. Ja nigdy nie kupiłem nic z Etsy, ale widzę bardzo kilka fajnych rzeczy, jak na przykład zestaw breloków z sercem. Wspaniałe rzeczy tu są, można naprawdę, ręcznie wykonane zazwyczaj, ale każde Etsy ma swoje nie Etsy. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Odświeżacz powietrza Hasbula. Ile? 42 zł. Ale ja to chcę. Ja to chcę. Wypchane myszy, czczące myszkę Miki na krzyżu. Są prawdziwe myszy. Taksidermi. Taksidermi znaczy, że te wypychane. Humor. Jedna ocena sklepu? Scam. O, czy to nie jest prawdziwe? Ktoś to kupił! Ktoś to kupił i dał się nabrać. Scam, te myszy nawet nie są prawdziwe. Serio mam nadzieję, że to nie są prawdziwe myszy. Jeżeli to są prawdziwe myszy, to dude. What? What? Dobra, to nie musi, to na pewno nie jest prawdziwa mysz, nie? To nie jest prawdziwa mysz, prawda? Proszę, nie mów, że to jest prawdziwa mysz. Rekini sweter dla twojego żółwia, ej. You gotta do what you gotta do. Chcesz sweter dla żółwia? Załóż sweter dla żółwia, ziomie. Czy twój sweter ma żółwia? O, proszę, będziesz musiał podać oczywiście rozmiary swojego żółwia. Proszę, prześlij mi w mailu rozmiary żółwia, ja ci uszyję rekina dla twojego żółwia. Dokładnie, nie ma to jak sweter dla żółwia. Mhm. A potem spodnie z kapturem załóż. Dude, co? Żabi portfel. Żabi kurwa portfel za 200 złotych. What the fuck? Nie mów mi, że to jest z prawdziwej żaby, proszę. Nie mów mi. Trochę chcę, żeby to było z prawdziwej żaby, ale z drugiej strony nie chcę, żeby to było z prawdziwej żaby. No real leather. O, no real leather. Wygląda jak real żaba, kurde. No no, nieprawdziwa skóra. To jest kurwa żaba! Okej. Znalazłem sklep, który nazywa się Odd Doll Shop. I... Wow. Wow! Wiem, co kupić kurczę chrześnicy na urodziny. <laughs> Żartuję! Żartuję! Dla siebie to kupię. Kurwa, to wygląda, jakby było z Isaaca wyciągnięte. To jest filmik. What the fuck? Dude! To jest cool. To jest zajebiste. Fetus Pops. A fetus. Że płodnik. Nie. Płód. Płód. Płodnik i płodnianka. Dzień dobry. Ładna parka. Po prostu, co jeżeli wpiszę weird? Weird. To jest...
Weird. Wow. Chujowe pstryczki. Chujowe pstryczki. Ja to zbluruję, żeby się nie widzieli. Czy to jest... To jest palec z moszną. Jak mnie oczy nie mylą, <laughs> to jest palec z moszną. Ja to... Chwilę, ja to mogę... Ja to mam blurować, czy... Mam to blurować? Po prostu z tego wyjdę. <laughs> The fuck? Lalka Baby Yeti. Kurwa! Yeah! To wygląda... Jakbym poszedł do ciebie do domu i zobaczył to w rogu pokoju, nie byłoby mnie tam. To wygląda jak prawdziwe dziecko obklejone we włosy jakieś. Dude, ja nawet nie wiem, gdzie są oczy tutaj. Tu gdzieś, to są oczy. Fucking hell! Dude! Zabierz mnie stąd, dude. What the fuck? Nie mów, że to jest prawdziwe dziecko. Oni sprzedają prawdziwe dziecko? Jezu, całe szczęście nie. Dude! Oni naprawdę wysyłają dzieci! Dude! Princess Peach! I ludzie to kupują! Dude! A, za dużo rzeczy z dziećmi. Zdecydowanie za dużo rzeczy z dziećmi patrzyłem. Dobra, to zostawię tutaj lepiej. To zostawię lepiej. What the fuck? What the... Kurwa, przychodzi w zestawie z pisiorkiem i ze wszystkim. Co tam robisz? E? Dude, co ty mu robiłeś? Co ty mu wysysałeś? Dude. Kurwa, żaba. Żaba za 10 tysięcy. What the fuck? 56 tysięcy złotych. What the fuck? Wujek? <laughs> Co ty robisz w sklepie, wujek? Dude. Kupić to i po prostu postawić tak w ogrodzie. Tak niech się skrywa po prostu. Nie na widoku, tylko gdzieś w krzakach. Niech się ludzie domyślają. <gasps> Ja się chciałem pośmiać z jakichś takich chujowych przedmiotów, a wylądowałem, kurde, na jakimś horrorze. O fuck, zapomniałem, że Barbie, przecież ludzie robią wszystko z Barbie. Pierścionki z Barbie. No, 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 no. Przez cały film tylko mówię what the fuck. Ale serio, what the fuck? Ej, dobra, bo ja chciałem, żeby ten odcinek był śmieszny, kurwa, a absolutnie nie, wiecie, ha, ha, ha. The fuck, the fuck, małpa ten, normalnie małpa jest ten. Za 15, małpa jak prawdziwa małpa. What the fuck? Spacerek z moim synkiem, 3 lata po wypadku. Synek ma się dobrze. Sklep nazywa się Terrible Origami, proszę. Już macie origami, kurczę, ciasteczka z wróżbą. Za 500 złotych. Kupa śniegu za 102 złote. Okej, rozumiem, rozumiem w sklepie, co robisz. Nie, no jasne. Burrito but. Nie, no, ta, kurwa, jasne. Nie wiem, czy ten odcinek będzie miał 5 minut, czy 10. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, więc to były dziwne rzeczy na Etsy. Nie jestem tym samym człowiekiem.
Podawajcie w komentarzu ten, ciekawe rzeczy na następne. Dopiero wróciłem na YouTube'a, okej? Ciężko mi jest się na nowo przyzwyczaić do tych. Pa, pa.